Projekt jest na pewno długofalowy, to znaczy w dwa tysiące siedemnastym roku ostatnia wizyta sędziów japońskich, którzy sędziowali mecze najwyższej klasy rozgrywkowej w Polsce. To tak naprawdę już dojrzały, dobry do ocenienia projekt. My go oceniamy bardzo pozytywnie. Po stronie Federacji Japońskiej też widzę bardzo duże zaangażowanie. Wielokrotnie temat był poruszany, żeby jednak wznowić, wznowić tą współpracę, żeby dawać możliwość sędziom zarówno polskim, jak i japońskim spotykania się z innym stylem gry, z innym stylem sędziowania, z innym, z inną kulturą.
Uh, eight years ago, I also I was young. The feeling is different, totally different. But now I got a little experience as a FIFA referee, so I got a new experience and a new feeling in Poland. To be honest, eight years ago, the, I feel the Polish football is a very physical, but now I feel the Polish football really changed. Uh, the physical and the very technical. The football is very fast. Eight years, they change a lot.
Ale to sędziowie, którzy są jakby w orbicie zainteresowań FIFA, jeśli chodzi o Mistrzostwa Świata dwa tysiące dwadzieścia dwadzieścia sześć, więc na pewno to dla nich duży, duża wartość, możliwość sędziowania, mówię, w innej kulturze piłkarskiej, na innym kontynencie.
Uh, this is a wonderful opportunity for the Japanese referee. I can say this is the only one uh, chance to be the referee in the European country. I'm a Japanese, but uh, usually I go to the Middle East country for something, the Asian Champions League. The style of the football is uh, totally different.
Projekt ma wartość dla obu stron. No, gdybyśmy nie dostrzegali tych wartości, które, które, które my jako Polska Federacja, czy nasi sędziowie mamy z tego projektu, to pewnie tak długo byśmy go nie rozwijali, a, a ewidentnie dawanie możliwości naszym sędziom wyjazdu do, do innego kraju, spotkania się z inną kulturą, inną kulturą gry, innym sposobem gry, to jednak poziom stresu jest zupełnie, zupełnie inny i możliwość nauczenia się, nauczenia się, radzenia z takimi właśnie warunkami jest bardzo istotne w, w, w pracy, w pracy sędziego. Praktycznie wszyscy nasi sędziowie, którzy sędziują mecze Ekstraklasy z najwyższego, najwyższego poziomu, przeszli przez ten projekt. Tam Szymon Marciniak, Paweł Gil, teraz ostatnio Damian Sylwestrzak.
We have a very good image, uh, the Polish referees. They show us a good example as a referee because strong personality and making the correct decision. Almost all the media and the referee also say uh, we need a Polish referee every month. <laughs>
Wiem mniej więcej, jak takie projekty wyglądają międzynarodowo, to, taki, to takich nie ma zbyt wiele. Czyli ten nasz z Federacją Japońską jest pewnego rodzaju unikatowy na tak dużym dystansie, z tak różnych dwóch światów piłkarskich, to, to chyba takich projektów nie ma.